Dawno nie było, co? Widoku z góry na pola. I teraz po kolei. Tam jest mój rzepak. Gdzie mój palec jest? O, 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 to jest mój rzepak. Tu jest moja pszenica. Tu, tam rzepak, tu pszenica. Tu jest rzepak. Gdzie fajnie te górki wszystkie pozaciągały. Uwaga, przechodzimy na drugą stronę. O. I teraz tak. To jest moja pszenica. To dalej za drogą, gdzie jest ten rów, też jest moja pszenica. To uprawione, pseudo zaorane. Tam będzie kukurydza. Dalej za tymi zabudowaniami, za tym gospodarstwem. Tu z tyłu to jest moja pszenica. Tu będzie groch. Tutaj. Tam daleko, gdzie są te drzewa. Palec. O, tam te drzewa, tam, tam, tam. Tam takie ciemne uprawione. Tam będzie kukurydza. No i to jest to tak w koło, co tutaj mam, co widzę. Ale przede wszystkim powiem wam, co mnie najbardziej cieszy, to ten rzepak. Tu jest łatka, gdzie była wysypywana ziemia z podbudowy. I tak jak mówiłem, poprzeczniak też taki słaby, ale reszta do tego, co było, to jest kurde złoto. Nie? To jest naprawdę bardzo ładny rzepak, tak wam powiem. Nieskromnie, ale pszenica też jest luks. Jedna, druga. Jedna, druga. Tamta też naprawdę też cieszy oko ta pszenica tutaj. No i tam dalej rzepak właśnie, o tutaj. Spoko to wygląda wszystko. Robię małe mieszanko w silosie. Przysypuję sobie z jednoczesnym dmuchaniem. Tak, tak ładnie wentylator wydmuchuje kurz. I potem będę przesypywał jeszcze z lejowego do tego, żeby też trochę ruszyć te zboża. Już tam się zaczęło grzać, żeby robal nie wlazł. Właśnie będę musiał w ogóle sprawdzić, czy jest robak, czy nie. O. Ale całkiem, całkiem sympatycznie, nie? Daje ten wentylator. Czekam na przymrozki. Będzie przymrozek, to to jest najlepsze, najlepsze co by można było zrobić, to właśnie dmuchać w przymrozek. Ale już o tym w sumie mówiłem. Słuchajcie, tutaj wam tak na szybko chciałem pokazać, jak wygląda rzepak, który no praktycznie idealnie miesiąc temu potraktowałem niewypryskaną cieczą po odchwaszczaniu pszenicy. I tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że w ogóle powinniśmy w inne miejsce się przenieść. Strzelam, plus minus gdzieś tam. Tu będzie tak plus minus, no między, między dwoma ścieżkami.
Ja w chwili obecnej nie widzę, nie widzę żadnych, na szczęście, negatywnych objawów. Nie widzę, żeby prawa strona, bo po prawej stronie tutaj robiłem zabieg właśnie niewypras-, niewypryska-, niewyczyszczonym opryskiwaczem po odchwaszczeniu. Po lewej nie było tego zabiegu. Ja nic nie widzę. Zobaczcie, coś, coś o czym wszyscy doskonale wiemy, ale myślę, że warto mimo wszystko to pokazać. Spójrzcie. Rzepak, który ma sporo miejsca dookoła siebie. Tu nawet mam jakąś tam taką dziurę. Zobaczcie, jak te rośliny wyglądają, jak one nisko na ziemi leżą, a tu poszło zero przecinek sześćdziesiąt sześć czy zero przecinek sześćdziesiąt pięć tebukonazolu. Także bardzo, bardzo fajnie w ogóle, bardzo fajny efekt regulacyjny przy tej dawce. A wiadomo, gdzie roślin nie ma, to już w ogóle one, zobaczcie, on się nawet, nawet się ta roślina nie rusza. Przepięknie to wygląda. A ogólnie łan wygląda tak. Tam mam też, to na szybko wam przejdę sobie. Tam też będziecie mogli zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Nie, że w jednym miejscu Mateusz stoi takim jakimś dobrym, fajnym, pokazuje, nagrywa, nie. Też mamy objawy niedoboru, nie, albo ogólnie niedoborów. To jest chyba lepsze określenie, bo tu są ogólnie niedobory, myślę już teraz wszelkiego rodzaju. Przy takim, a nie innym nawożeniu, jakie wykonałem, to, to ma to prawo po prostu się pokazać. Natomiast no, mamy już listopad i teraz zobaczcie, tutaj już mamy ciekawostkę. Tam są takie paliki, słupki od pastucha i no tu już różnicę widać, nie? Teraz mógłbym wam tu ściemniać, że tu jest, nie wiem, po X-ie, czy tam po czymś, ale nie, to niedobre, nie, niedobre jest tak mówić. Nie można, tego słowa nie można używać, bo tam niektórzy się już pieklą, że za dużo. Nie, to są po prostu różne odmiany. Tu mamy jedną odmianę, tutaj. Tu mamy drugą odmianę, ale no różnica jest kolosalna, prawda? Tu mamy drugą odmianę. Teraz przejścia między kolejnymi odmianami ja już nie widzę. Mamy kolejne odmiany. No tu delikatnie widać, tu jest wyżej, tu jest niżej. Tam jest słupeczek, cyk. Tu jest słupek przejechany między nimi. Nie, nie, nie ma. Tam jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. I tu mam po prostu różne odmiany. Tu mam też, powiedzmy, doświadczenie założone, ale ja już nie wiem, czy to można mówić o tym, o tych doświadczeniach, bo teraz wszelkiego rodzaju doświadczenia, testy, to już jest wszystko wszelkie zło. Także powiem wam tylko, że tu mam doświadczenie odmianowe.
Cztery czy pięć odmian, już teraz nawet nie pamiętam. Tu też widać, że jest, że jest wyżej. Także będziemy porównywać na takim w miarę, myślę, miarodajnym kawałku pola. Cztery, nie, jakie to już odmiany? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery odmiany plus piąta, powiedzmy moja, którą tutaj wysiewałem. Ale już więcej nie będę dużo mówił. Natomiast no kolosalnie widać różnicę w pokroju, nie? Powiem wam tylko tyle, że odmiana, która jest wysiana na, na pozostałej części, to co wam pokazywałem, ma większy wigor, e, wigor jesienny. No i myślę, że to widać, prawda? Natomiast samo rozłożenie roślin, to jak one wyglądają, i tak jest bardzo fajne. A co tam? Tak pięciu ton nie będzie i tak. O. Nie mam znowu łopatki. Także cholera wie, po korzeniu, który jest o, tutaj urwany. Nic wiele wam nie pokażę, nie powiem. Ciężko cokolwiek ocenić, wiem. Powinna być łopatka. Standardowo nie zabrałem. Tak wygląda kista. Także po, po pokroju roślin można by powiedzieć, że to, co mam tu wysiane na poletkach, w teorii lepiej jest przygotowane do zimy, do zimy, bo są te rośliny zdecydowanie mniejsze. Nawet nie, może mniejsze one nie są. Mają mniejszą masę liściową. Te liście leżą zdecydowanie bardziej na ziemi, nie są takie wyniosłe ku górze, to jak tutaj. Tutaj to trochę bardziej wygląda, jakby burak był. Gdyby były te rządki jeszcze szersze, to można by powiedzieć z daleka, że tu rośnie burak. E, za to tu chyba trochę mniej przebarwień widać. Ale znowuż widzę w telefonie, że lewa strona jest ciemniejsza, prawa jaśniejsza. Czyli już bym mógł tu powiedzieć, że tu coś tam kurde dawałem. Zobaczcie, widzicie kolor wizualnie to i tamto. A to jest po prostu różnica odmianowa. No myślę, że myślę, że doskonale to widać. Także na pierwszy rzut oka myślę, że większość wolałaby tą plantację, niższą, bardziej przy ziemi, chociaż trochę bardziej za, zabiedzoną, bo widać tu jest zdecydowanie więcej fioletowych liści aniżeli tutaj. Natomiast ta jest zdecydowanie bardziej wyrośnięta. Ten sam termin siewu, to samo nawożenie, po prostu są różne, różne odmiany. I, no i to jest ta cała różnica, to jest ta cała magia. Natomiast co najważniejsze, to po miesiącu ja jeszcze nie widzę jakichś negatywnych efektów po niewypłukanym opryskiwaczu. Co będzie dalej, to zobaczymy, ale na razie patrzę na to z optymizmem i mam nadzieję, że nic, nic złego już się dalej nie wydarzy, bo widać, że, że te rośliny rosną w miarę normalnie. Nie ma jakichś takich większych przebarwień, żebyśmy tu mogli podejrzewać, że, że coś się nie tak z tymi roślinami dzieje.
A na sto kilo azotu, yy, nie sto kilo azotu, sto kilo nawozu, jakie te rośliny dostały, to jest łącznie, powiedzmy, w takim pseudo-wieloskładniku, tak, o, fosforanie. Tak, nie mam, wiemy. Łopatki. Ale kista, sama roślina jest sztos, nie? Tam jedyne jest takie miejsce na całym polu. O, tutaj taka górka. Taka trochę, trochę łysa, taka, no, z przestrzałami. Ale ogólnie, ogólnie wam powiem wprost, nie? Wzięły się te rzepaki. Oj, kurde, wzięły się. Niektórzy z was pisali mi, że a zobaczysz, kurde, jeszcze to ładnie będzie wszystko wyglądało. Powiem uczciwie, nie wierzyłem. Nigdy u mnie nie było tak, że jak miałem gówniane rzepaki po siewie, tam przez miesiąc, to żeby one później jakoś tam fajnie wyglądały. Ten rok jest inny. No ten pogoda jest po prostu taka, a nie inna, że nas sprzyja. I, i podgoniły te rzepaki. I powiem wam, że oczywiście tak jak tam są wyjątki, tak jak tutaj ta górka gdzieś tam łysa, tak jak tam wam pokazywałem poprzednio, jak coś tam, to tak jak wcześniej na, na te sześćdziesiąt hektarów powiedzmy dwadzieścia była fajnego, dwadzieścia była dostatecznego, pozostała dwadzieścia, pozostałe dwadzieścia to było dziadostwo. Tak teraz myślę, że z jakieś pięćdziesiąt hektarów jest fajnego rzepaku, pięć dziadostwa, a pięć takiego jeszcze całkiem znośnego, także no jest rewelacja, nie? Tak wam powiem. Słuchajcie, jestem na polu, gdzie mam pszenicę zasianą i tutaj dawałem obornik. Taki miałem przerobiony, dosyć fajny oborniczek, rok ponad leżał, przerzucony z miejsca na miejsce i ogólnie wygląda tutaj naprawdę fajnie. Natomiast mam te takie żółte gdzieś tam też rośliny, doskonale to widzicie. Część może być uszkodzeń po herbicydzie, ale też część pewnie i po mszycy. Także to nam dopiero się okaże wiosną tak naprawdę, co z tego będzie. Ja wiem, że to tam wiele osób mi właśnie pisało, że takie tam wczesne siewy, to mszyca lubi to i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, słuchajcie, każdy ma jakąś tam swoją technikę uprawy, technologię i tak dalej, i tak dalej, bez względu na to, czy to orki, bez orki, taki inny termin siewu, to najważniejsze, że nam się to sprawdza, nam, mi, wam i tak dalej, i tak dalej. No jest gęsto, bo jest gęsto, dwieście pięćdziesiąt sztuk, widać, mogą, chłopaki mogą bramkę postawić i w piłę lutować. Wschody za to, rzekłbym powiedział, wręcz perfekcyjne. Górka, nie górka, wszędzie praktycznie pięknie to wygląda i, i to też na pewno cieszy.
Takie rośliny z tymi objawami no występują. Czy jest ich dużo? Tu pod bryłą jakąś. Dużo może nie, ale ogólnie są. Teraz pytanie. O, tu akurat wyrwałem, a tu jest mączniak. Piękny mączniak, zobaczcie. Zobaczcie i nie widać. O, no to już pokaż tego mączniaka. Pierdziele. Ale ogólnie ja tam jestem zadowolony. Mi, to, mi, mi się podoba. Mam na drugim polu też pszenicę w tak samo sianą. To chyba w poprzednim filmie pokazywałem. I tam nie dawałem żadnego obornika, nic, żadnego nawozu. Jedno i drugie pole po, po grochu. I wiecie co? I wygląda dokładnie tak samo. Czyli w chwili obecnej, przynajmniej moim zdaniem, ten obornik nie miał wpływu na to, jak rośliny wyglądają. W teorii tutaj ten, ta pszenica powinna być ciemniejsza, ładniejsza, a nie jest. Znaczy nie, nie, to nie twierdzę, że ona jest brzydka. Natomiast jakby różnic po zastosowaniu obornika tu nie widzę. Oczywiście najlepiej to by trzeba było zrobić na jednym polu. Tu powinno być część z obornikiem, część bez. No nie mam tak zrobionego, ale jakbym porównywał pole do pola, to różnic nie widzę. Ja wiem, że pole polu nierówne, ale informacyjnie wam tylko powiem, że dwa lata temu, bo w zeszłym roku, czy tam no w te żniwa był tu groch, a rok wcześniej, czyli dwa żniwa temu, dwoje żniw temu, dobra. W zeszłym roku rosła tu pszenica, w zeszłoroczne żniwa była tu pszenica. Na tym polu zebrałem jedenaście sto, a na drugim polu, na tym, gdzie też mam pszenicę tak siano, samo sianą, co przed chwilą mówiłem, zebrałem jedenaście sto chyba czterdzieści. Także pola oddalone od siebie o gdzieś w linii prostej dwa kilometry może. Gleba się różni, bo tu jest więcej praktycznie sama glina, tam jest troszeczkę lżejsza ziemia, a plon różnił się o kilkadziesiąt kilogramów, także ja wiem, że są różnice glebowe i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj między tymi dwoma polami właśnie wyszło to tak, jak wam powiedziałem. No. Ale ogólnie naprawdę, naprawdę klasa.